Zadanie z tematu zależność oporu od długości i przekroju poprzecznego przewodnika. Zadanie dosyć proste, tak jak większość z tego tematu, takie tylko polegające na znajomości wzorów i ich przekształcaniu. Opór żelaznego drutu o średnicy 0,3 mm jest równy 25 ohmów. Mamy obliczyć długość tego drutu, jeżeli wiadomo, że przewodnictwo właściwe żelaza wynosi 10,2 razy 10 do 6 1 przez ohm razy metr. Więc tutaj w przeciwieństwie do wcześniejszych zadań podano nam przewodnictwo właściwe, a nie opór właściwy. A przewodnictwo właściwe to jest odwrotność oporu właściwego, więc możemy sobie od razu zapisać wzorem, że właśnie to przewodnictwo to jest odwrotność oporu właściwego. I mamy tutaj obliczyć długość drutu. Długość drutu znajduje się we wzorze na opór przewodnika. Opór przewodnika jest to iloczyn oporu właściwego razy jego długość przez pole przekroju poprzecznego. I gdybyśmy chcieli tą długość tego przewodnika z tego wzoru obliczyć, no to możemy spróbować sobie wyciągnąć ten wzór na długość. Więc jak sobie wyciągniemy ten wzór na długość, to nam wyjdzie taki wzór, tylko wcześniej jeszcze możemy sobie za opór właściwy podstawić właśnie przewodnictwo, bo opór właściwy to jest 1 przez P, jeżeli przewodnictwo właściwe oznaczymy P, no to wtedy, żeby nie było we wzorze na opór tego oporu właściwego, tylko przewodnictwo, czyli to, co mamy w danych, no to zapisujemy wzór w takiej postaci. I teraz właśnie z tego wzoru wyciągamy wzór na długość tego przewodnika i wychodzi nam, że jest to iloczyn oporu, mamy podany, przewodnictwo właściwego mamy podane i pola przekroju poprzecznego i nie mamy pola przekroju poprzecznego, ale mamy średnicę. Za pole przekroju poprzecznego jakiegoś przewodnika podstawiamy wzór na pole koła, czyli pi r kwadrat, chyba że mamy podaną średnicę, no to za r wstawiamy d na 2, podnosimy do kwadratu i mamy wzór pi d kwadrat na 4. Więc skoro nie mamy pola przekroju poprzecznego, a mamy średnicę, to zamiast s wstawiamy pi d kwadrat na 4. No i właściwie to jest już nasz wzór końcowy na długość przewodnika. Możemy jeszcze zapisać ten wzór w postaci jednego ułamka. Patrzymy, czy wszystkie dane mamy w treści. Średnica jest, opór jest, przewodnictwo właściwe jest, więc podstawiamy dane, obliczamy i wyjdzie Wam, że długość tego drutu będzie równa 18 metrów.